Witam Państwa, Wioletta Łychtańska-Błaszczak. Zaczynamy aktualności ratajskie. Palił się samochód na osiedlu Oświecenia. Przetarg na Park Rataje został rozstrzygnięty. Centrum Handlowe Poznania bez świateł. Zapraszam. Samochód stanął w płomieniach na osiedlu Oświecenia. Przypadkowy świadek złapał za gaśnicę i zaczął walczyć z pożarem. Po chwili na miejscu byli już strażacy.
We wtorek dwudziestego ósmego marca, krótko po godzinie trzynastej na osiedlu Oświecenia pięćdziesiąt siedem zapalił się stojący na parkingu samochód osobowy marki Audi A sześć. Pod wpływem temperatury w pojeździe pękła przednia szyba. Na miejsce zdarzenia przyjechała straż pożarna, która dogasiła pojazd. Wcześniej jedna z przybywających w pobliżu osób użyła swojej gaśnicy. Strażacy odłączyli akumulator oraz odcięli dopływ gazu do silnika. Po chwili przy samochodzie pojawiła się policja, która obecnie ustala okoliczności zdarzenia.
Park w sercu Rataj ma powstać do końca przyszłego roku. Już znamy wykonawcę, który utworzy Park Rataje. Przetarg został rozstrzygnięty. Już wiadomo, kto wybuduje Park Rataje. Poznańskie inwestycje miejskie rozstrzygnęły przetarg na wykonawcę prac. Chętnych było ośmiu. Urzędnicy wybrali ofertę najtańszą, którą zaproponowała firma Skanska. Park utworzy za nieco ponad czternaście milionów złotych. Przetarg wygrała głównie ze względu na propozycję cenową, ale także za wybudowanie parku w krótszym terminie oraz za doświadczenie zawodowe kierownika budowy. Miasto na ten cel ma zagwarantowane dwadzieścia milionów złotych. Dzięki wybraniu tańszego wykonawcy będzie można zagospodarować większą część terenu niż wcześniej planowano.
Oszczędzamy jedną trzecią wszystkich środków, a tą jedną trzecią środków moglibyśmy wnioskować do, do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska Gospodarki Wodnej w Warszawie o rozszerzenie zakresu zadania. To jest jakieś dodatkowo sześć hektarów, czyli nie, nie zrealizowalibyśmy czternastu, a aż dwadzieścia hektarów parku.
W Parku Rataje mają znaleźć się place zabaw, ogrody tematyczne, pergole, fontanna, tor rowerowy oraz skansen Średzkiej Kolei Powiatowej. Planowany termin zakończenia prac to koniec dwa tysiące osiemnastego roku. W parku rowerowym na osiedlu Czecha pojawiły się tablice informacyjne. Mają zapewnić bezpieczeństwo osobom korzystającym z obiektu, choć niektórzy twierdzą, że ich cel jest zupełnie inny.
Przy parku rowerowym na osiedlu Czecha pojawiły się dwie tablice informacyjne. Dowiadujemy się z nich, że po torach można jeździć tylko na rowerze z kołami o średnicy maksymalnie dwudziestu cali. Ponadto każdy musi wyposażyć się w kask, ochraniacze na łokcie i kolana oraz rękawiczki. Bez tego jazda jest zabroniona. Jedynym rowerem, jakiego można tu używać, jest B M X, ale na tablicy widnieje zastrzeżenie, że obiekt nie jest torem do jazdy ekstremalnej. Osoby niepełnoletnie będą mogły korzystać z parku rowerowego tylko pod nadzorem rodziców lub opiekunów. Jeden z punktów informuje, że przestrzeganie zasad użytkowania nie eliminuje w całości ryzyka urazów. Sprawą parku rowerowego ma zająć się komisja rewizyjna przy Radzie Miasta. Wcześniej pojawiały się bowiem zarzuty, że obiekt jest niebezpieczny i niefunkcjonalny. Czy w tych okolicznościach tablice są wystarczającym rozwiązaniem?
Te tablice zostały postawione tylko po to, aby w razie, nie daj Boże, gdyby komuś zdarzyła się krzywda, to żeby Zarząd Zieleni Miejskiej czy też miasto mogło uniknąć odpowiedzialności, żeby mogli powiedzieć, przecież stała tablica, można było przeczytać, że praktycznie niczego na tym obiekcie nie można wykonywać. No to jest oczywiście zupełny absurd.
Podobnego zdania są radni osiedlowi z Chartowa, którzy już wcześniej zapowiadali, że będą domagać się przebudowy obiektu. Komisja rewizyjna ma zająć się sprawą parku rowerowego w czerwcu. Miejska Pracownia Urbanistyczna zaprasza do dyskusji nad projektem planu zagospodarowania dla osiedla Czecha. Spotkanie odbędzie się dziewiętnastego kwietnia w sali sesyjnej numer trzy Urzędu Miasta. Początek debaty o godzinie siedemnastej. Jeszcze w marcu natomiast projekt planu zostanie wyłożony do publicznego wglądu. Każdy zainteresowany będzie mógł się z nim zapoznać w dniach od trzydziestego marca do dwudziestego ósmego kwietnia w siedzibie Miejskiej Pracowni Urbanistycznej przy ulicy Bolesława Prusa trzy w godzinach od dziewiątej do trzynastej. Prace nad planem dla osiedla Czecha trwają już od dwa tysiące dwunastego roku i już jedna debata publiczna się odbyła, nie licząc oczywiście wielu innych spotkań, na których mieszkańcy oraz władze miasta nie mogły porozumieć się między innymi w sprawie garaży przy ulicy Wiatracznej. To właśnie ten konflikt wstrzymywał postęp prac. Miasto chce bowiem, aby istniejące tu budynki zastąpione zostały w przyszłości piętrowymi parkingami i usługami. Mieszkańcy chcą zachowania takiej zabudowy, jaka istnieje obecnie. Dlatego w zeszłym roku miasto zmieniło granice planu dla osiedla Czecha, tak aby nie obejmował już terenu garaży i teraz to właśnie ten okrojony projekt zostanie poddany pod dyskusję.
Po raz kolejny zmieni się harmonogram odbioru odpadów wielkogabarytowych w Poznaniu. Skorzystają na tym mieszkańcy naszej dzielnicy, choć uwzględniając wszystkie zmiany, może być nieco drożej.
W regulaminie utrzymania czystości i porządku dla miasta zaszły zmiany. Przede wszystkim odbiór odpadów wielkogabarytowych będzie częstszy.
Od nowego roku ten odbiór będzie odbywał się raz w miesiącu, czy nie rzadziej niż raz w miesiącu.
Teraz stare meble zabierane są co kwartał i widać, że jest to niewystarczające. Nowy regulamin wspomina również, że od pierwszego stycznia na osiedlach będą musiały pojawić się dodatkowe pojemniki przy altanach śmietnikowych. Będą przeznaczone na tak zwane odpady biodegradowalne, czyli na przykład na resztki żywności, odpady po owocach i warzywach, a także trawę i ścięte gałęzie.
Po stronie mieszkańców, spółdzielców będzie zakup pojemników na odpady biodegradowalne. To jest jedyna zmiana. Wszystkie pozostałe pojemniki, a więc na odpady selektywnie zbierane i na odpady zmieszane, będą po stronie wykonawcy.
Spółdzielnie będą musiały więc nie tylko kupić nowe pojemniki na odpady biodegradowalne, ale również ponosić koszty ich utrzymania. Zarząd Osiedla Młodych uważa, że to złe rozwiązanie.
Jest to wyjątek od reguły, pewne zrzucenie odpowiedzialności na, na klienta GOAP, aby sam no, ten problem rozwiązał.
Spółdzielnie mieszkaniowe podnosiły, że rocznie dodatkowy wywóz problematycznych odpadów, tak zwanych gabarytów, kosztuje ich około trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jeżeli GOAP bierze na siebie w stu procentach wywóz gabarytów, no to te środki zaoszczędzone z powodzeniem mogą być wykorzystane na właśnie zakup czy wydzierżawienie, bo to wcale nie musi być własność pojemników na bioodpady.
GOAP działa już od kilku lat. Jak Ratajska Spółdzielnia obecnie ocenia współpracę w zakresie wywozu śmieci?
Ta współpraca jest oceniana różnie, jednak niektóre kierownictwa osiedli tutaj podkreślają, że problemy występują przede wszystkim z nieterminowością wywozu tych odpadów, brakiem trzymania się harmonogramu wywozu śmieci, jak i też brakiem takiej szybkiej reakcji na zgłaszane przez nas problemy.
Bioodpady mają być wywożone raz w tygodniu.
Jaki kolor będą miały dwa nowe bloki na osiedlu Stare Żegrze, to wszystko zależy od Państwa. Ruszyło głosowanie na wybór kolorystyki. Sezon remontowy na Ratajach się rozpoczął, zaczęły się także kolejne docieplenia budynków. W związku z tym Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych daje mieszkańcom możliwość wyboru kolorystyki swoich bloków w ramach akcji Wybieramy Projekt. Tym razem głosować mogą lokatorzy dwóch budynków na osiedlu Stare Żegrze sto sześćdziesiąt jeden do sto sześćdziesiąt sześć oraz sto osiemdziesiąt do sto osiemdziesiąt pięć. Propozycje są dwie. Wieżowce mogą zostać pomalowane tak, z użyciem farby białej, szarej oraz pomarańczowej. Można też zdecydować się na wariant drugi, dwukolorowy, biało-szary. Zapoznać się z propozycjami oraz oddać głos można do siódmego kwietnia w siedzibie kierownictwa osiedla Stare Żegrze Polan. Administracja mieści się na osiedlu Stare Żegrze czterdzieści dwa i jest czynna w poniedziałek i czwartek w godzinach od siódmej do siedemnastej, a we wtorki, środy i piątki od siódmej do piętnastej.
Można także zagłosować, wysyłając maila na adres wybieramy projekt małpa osiedle młodych kropka p l. Należy pamiętać o podaniu imienia, nazwiska i adresu zamieszkania. Każdy może zagłosować jeden raz. Ze względu na usytuowanie budynków względem siebie i konieczność zachowania jednolitości kolorystycznej, głosowanie będzie przeprowadzone dla dwóch budynków łącznie. Kolejne osiedle mieszkaniowe powstanie w naszej dzielnicy. Takie plany ma firma Murapol, która chce kupić tereny za ulicą Hetmańską. Szczegóły właśnie teraz. Za dwa lata ma zacząć się budowa bloków w tym miejscu, dokładnie przy ulicy Wagrowskiej, pomiędzy rondem Żegrze a rondem Starołęka. Firma Murapol postawi siedem bloków z tysiącem miejsc postojowych. Mieszkań ma w nich być dokładnie siedemset jedenaście. Całe osiedle ma być zlokalizowane na powierzchni prawie czterech hektarów. Jeszcze nie ma wizualizacji, bo inwestycja jest na zbyt wczesnym etapie, tak informuje nas Murapol. Firma zobowiązała się zakupić prawo użytkowania wieczystego nieruchomości, a umowa przenosząca własność gruntu ma zostać podpisana za dwa lata, ósmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Murapol zapłaci za teren trzydzieści sześć milionów złotych. Firma buduje w Poznaniu między innymi osiedle o nazwie Nowe Winogrady. Centrum Handlowe Poznania na chwilę było mniej uciążliwe dla sąsiadów. My pytamy, czy galeria może wprowadzić dobrą zmianę na stałe.
Centrum Handlowe Poznania włączyło się do międzynarodowej akcji, wyłączając zewnętrzne oświetlenie budynku. Chodzi o godzinę dla Ziemi, podczas której instytucje zarówno publiczne, jak i prywatne rezygnują z oświetlenia, aby skłonić do refleksji wszystkich użytkowników energii elektrycznej nad skutkami jej wykorzystania dla środowiska. W sobotni wieczór dwudziestego piątego marca wielu sąsiadów centrum handlowego zapewne zastanawiało się jednak nad tym, czy oświetlenie Poznani może być wyłączane częściej. W zeszłym roku, krótko po otwarciu galerii, mieszkańcy wskazywali, że kasetony reklamowe świecą całą noc i zbyt mocno zakłócając odpoczynek w mieszkaniach. Postanowiliśmy zapytać, czy centrum handlowe zamierza zmienić coś na dłużej.
Jeżeli chodzi o zmianę świecenia zewnętrznych kasetonów na stałe, to emitowane światło jest zgodne ze wszystkimi normami. Także możemy ewentualnie myśleć tutaj o zmniejszeniu intensywności tego światła. Oczywiście to jeszcze musi zostać przez nas wewnętrznie przedyskutowane.
Akcja Godzina dla Ziemi odbywa się co roku, zawsze w ostatnią sobotę marca.
Maltańskiemu źródełku POSIR już nadał właściwy bieg. W styczniu informowaliśmy o niechcianym lodowisku, które tworzyło się przy ulicy Wiankowej nad Jeziorem Maltańskim. Woda wyciekała w związku z awarią, której uległa instalacja doprowadzająca ją do źródełka. Zgodę na przeprowadzenie prac naprawczych poznańskie ośrodki sportu i rekreacji musiały otrzymać od Zakładu Lasów Poznańskich. Dlatego awaria trwała tak długo. POSIR musiał odkopać część instalacji wodnej. Okazało się, że rura doprowadzająca wodę gruntową do studzienki się zapchała. Instalację POSIR przeczyścił, a w miejscu zapchania został założony dodatkowy dren. O wodzie ze źródełka krążą już legendy. POSIR informuje, że jest to woda bogata w minerały, ale nie posiada właściwości leczniczych. Jest to woda gruntowa, ma zmienny skład. Zdarza się, że po badaniach sanepidu nie jest ona zdatna do picia. Sanepid odradza jej przechowywanie. Gimnazjaliści dla przedszkolaków wystawili spektakl z przesłaniem. W poniedziałek dwudziestego siódmego marca uczniowie ze szkoły z osiedla Jagiellońskiego zaprosili młodszych kolegów z okolicznych przedszkoli po to, aby przestrzec ich przed niebezpieczeństwami.
A tak w ogóle, to w kim ty się zakochałaś?
W księciu.
Dobrze, ale co to za książę? Jak wygląda?
Właściwie to nie wiem, bo ja go poznałam w laptopie. Ale to super gościu.
Bajka jest o y, czerwonym kapturku, który szuka księcia, którego poznał na czacie. Ale no nie wie, kim jest ten, kap- y, ten książę, więc będzie, będziemy uczyć, y, z kim umawiamy się na czacie.
I jeszcze jest w jednym fragmencie z Pocahontas dodane, żeby po prostu nie być przysłowiowym rasistą, no, żeby mieć szacunek do każdej osoby, żeby no, po prostu być miłym i każdego uważać za równego.
Gimnazjaliści do występu przygotowywali się na dodatkowych zajęciach artystycznych prowadzonych przez Romanę Gorwę, która napisała scenariusz spektaklu.
Dzisiaj dla przedszkolaków przygotowaliśmy autorski spektakl Czerwony Kapturek i Wymarzony Książę. Jest to miks różnorodnych bajek i tych po prostu dawnych, czytanych, i tych bajek takich współczesnych, jak również filmów animowanych.
Większość uczniów, którzy wzięli udział w spektaklu, chodzi do klas teatralno-artystycznych, ale są i tacy, którzy kończą klasy o profilach matematycznych lub informatycznych. Występ dla przedszkolaków jest okazją do zaprezentowania na scenie swoich umiejętności aktorskich, ale nie tylko.
Dla nas to jest fajna zabawa, dla nich to pewnie też jest fajna zabawa i no po prostu my się bawimy, oni się bawią. I to też jest bardzo fajna promocja dla gimnazjum za niedługo podstawówki numer dwa.
Przedszkolaki nie wychodziły z gimnazjum z pustymi rękami, dostały od starszych kolegów drobne upominki.
Do Wielkanocy coraz bliżej, zostało więc trochę czasu, żeby pomóc potrzebującym, a można to zrobić, biorąc udział w akcji organizowanej przez Caritas Archidiecezji Poznańskiej. W sali maryjnej parafii Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny już od początku Wielkiego Postu jest organizowany kiermasz odzieży. Można na nim kupić nowe płaszcze, garnitury, marynarki w okazyjnej cenie. Od najbliższej soboty pierwszego kwietnia asortyment kiermaszu poszerzy się o zestawy porcelany Iwona, telefony przystosowane dla osób starszych czy łyżki do skarpet, również będące ułatwieniem dla seniorów. Kiermasz odbędzie się w sobotę od godziny piętnastej do osiemnastej. Dochód ze sprzedaży będzie przeznaczony na organizację śniadania wielkanocnego dla osób potrzebujących. Czerwony autobus na osiedlu Piastowskim to znak, że w ratajskim domu harcerza Skaut odbywa się zbiórka krwi. Akcja ma już długie tradycje, tym razem harcerze zachęcali do oddawania krwi w sobotę dwudziestego piątego marca.
Specjalnie to robimy tutaj, żeby nie trzeba nigdzie jeździć, odwiedzać, tylko tu przyjechać blisko, prawie w centrum Rataj.
W ciągu pięciogodzinnej akcji do krwiobusu Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa zgłosiło się dwudziestu ochotników. Niektórzy na swoim koncie mają oddane już bardzo wiele litrów cennego płynu.
Wiem, że już jest koło dwudziestu litrów, a no, trzeba by to przeliczyć. czterysta pięćdziesiąt za każdym razem.
Ratajscy harcerze następną zbiórkę szykują szesnastego grudnia i liczą na obecność mieszkańców Rataj. Zaznaczają, że bywały zbiórki, w których do krwiobusu ustawiały się długie kolejki.
Marcowa Gazeta Ratajska jest już dostępna w naszej dzielnicy. Redakcja w tym miesiącu postawiła na kobiety w numerze relacje ze świętowania Dnia Kobiet, relacje ze spotkania z Agnieszką Holland, Ewą Chodakowską, pisarką Agnieszką Korzeniewską czy fotografką Małgorzatą Chwalisz. Ponadto nowomiejskie inicjatywy oraz szczegóły dotyczące protestu, w którym bierze udział Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych. Nie mogło także zabraknąć tematów kulturalnych i sportowych. Gazetę Ratajską można bezpłatnie dostać między innymi w siedzibie zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych i Becie na Osiedlu Piastowskim, w domach kultury, administracjach osiedli, w sklepach z Połem oraz w Piotrze i Pawle na Starym Żegrzu, w Chacie Polskiej na Powstań Narodowych, w restauracji Trojka na Armii Krajowej, w ośrodku przywodnym Rataje oraz w klinice weterynaryjnej MyPet na osiedlu Tysiąclecia. Zapraszamy do lektury. W tym wydaniu to już wszystko. Kolejne aktualności ratajskie jak zwykle w czwartek o godzinie szesnastej trzydzieści, tym razem szóstego kwietnia. Do zobaczenia.